Idę nocą smutny młodzian przez ulicę Freta. Szukam Fredzia, gdzieś się podział, wszak był obok kieta. Wtem podchodzi do mnie bubek, także z knajpki wraca. Nic nie mówi, wali w ucho, wiadomo za co. Potem się przygląda i nagle zmienia ton. A przepraszam, to pomyłka, myślałem, że to on. Dlaczego właśnie mnie, przepraszam, mnie ten pech spotyka? Dlaczego właśnie ja, przepraszam, od takich cierpię szykan? Dlaczego właśnie on, przepraszam, do mnie jest podobny? Dlaczego właśnie ja, przepraszam, przez to miałem myśl? Na przykład gdybym wiedział, bym razem z Fredziem stał, to przybiłby Fredzia, a ja bym sobie zwiał. Dlaczego właśnie ja, przepraszam, Fredzio poszedł spać, a ja za niego, ja pechowiec w ucho muszę brać. Lubię chodzić do ogrodu zoologicznego, patrzeć na lwa chluberodu króla zwierzęcego. Czasem myślę se ukradkiem, czy źle jest zwierzętom? Żarcia mają pod dostatkiem, całe życie święto, a ja biedny alkoholik, cóż ja z życia mam? Nikt się mną nie opiekuje, a żarcia szukam sam. Dlaczego właśnie ja, przepraszam, małpą być nie mogę? Dlaczego taki lew, przepraszam, wieść ma życie błogie? Dlaczego nie mam ja, przepraszam, darmo mieć mieszkania, nie płacić czynszu, jeść orzeszki, własną żonę gryźć? Słoń milszy od niedźwiedzia swej trąby by mi dał, obsikał nią Fredzia, a potem se zwiał. Dlaczego właśnie ja, przepraszam, zastanówmy się, bo małpom pić nie dają wódki, pardon, to już wolenie.